Cześć, na dzisiejszy zdraping zakupiłem cztery nowe zdrapki krzyżówka X L. Zapraszam wszystkich do oglądania. Tak, twoje litery. Słowo lotnia. Zobaczmy, czy jest. Nie ma ly, mogę skreślić. I teraz tak, kra, k, r, a. Jest. Laos nie ma, bo nie ma litery L. Tego też nie będzie, bo nie ma litery L. Uzda. U. Nie ma Z, czy można skreślić. Radiolog. R, A, D, I. Nie ma O, można skreślić. Podkop. Nie ma P, niestety. Trzeba skreślić. D, N, O. D. Nie ma O. Można skreślić. Czan. Czy, H, A. Nie ma N. Idaho. I, D, A. Nie ma O. No tak, Ada. Ada jest. Mamy już dwa słówka. Rasa. R, A, S, A. O, już mamy jakąś wygraną. Minimalną. Fraszka. F, R, A. Nie ma. Edytor. E, D, Y, T. Nie ma O. Echo też można od-, skreślić. UNESCO nie będzie, bo nie ma O. Noe nie będzie. Nerona nie będzie. Napad. Nie ma N. Salaterka. Nie ma L. W pierwszej wychodzi trz-, trzy słowa. Teraz druga pad. Nie ma P. Można skreślić. Walc. Nie ma W. Stok. S, T. Nie ma O. Set. S. Set. Jest set.
Lesko nie będzie, bo nie ma O. Tu tak samo, bo nie ma O. Afisz. A, F, I. Nie ma Z. No tak. Pomostu nie będzie, bo nie ma litery O. Tego też nie będzie, bo nie ma litery N. Siedlisko. S, I, E, D. Nie ma L. Można skreślić. Mewa. M, E. Nie ma W. Skreślamy. Osy też nie będzie, bo nie ma O. Nataszy nie będzie, bo nie ma litery N. Tego nie będzie też, bo nie ma O. Prowizji tak samo. Tym. Ty, Y, M. Mamy tym, drugie słowo. Sola. Soli nie będzie, bo nie ma O. Tego też nie będzie, bo nie ma O. Spis. Nie ma P, no tak. Można skreślić. I by było tyle. To będzie pięć złotych. Wygrana. Tak. Zdrapka numer dwa. Litery. Szukamy słowa na początek z bonusu Enigma. N. Nie ma litery I, także można odjąć. Ogar. O, G, A. Nie ma litery R. To też można skreślić. Smok. S, M, O. Tu nie ma litery K. Można odjąć. Grotter. G. Nie ma ry. Można skreślić. Ada. Ada będzie. Tak. Nasyp. N, A, S, Y. No, nie ma litery P. Można skreślić. Utrata. U, T. Nie ma ry. Ja, jazz. Nie ma J. Moc. M, O. Tu nie ma litery C za to. Kra. Nie ma ry. Irys tak samo nie ma ry.
UNESCO. Uny, E. Nie ma C. No tak. Jenot. J nie ma. Kaletnik. Nie ma K. Tego nie będzie, nie ma J. Ocean. O, nie ma C. Dno. D. N. O, jest. Drugie słowo. Lodowisko. L, O, D, O. Nie ma W. Można skreślić. Także tu niestety nic nie wyszło. Gra druga, sowa. Nie ma W. Tego też nie będzie, bo nie ma W. Iga. Nie ma litery I, niestety. To też można skreślić, bo nie ma I. Tu tak samo. Dentysta. D, N, T, Y, S. Dentysta jest. Tak. Rosa. Nie będzie, bo nie ma ry. Lis. Nie ma i. Walc. Nie będzie, bo nie ma W. Osa. Osa. Jest osa. Drugie słowo. Sparta. Nie będzie Sparty, bo nie ma litery R. Pielucha. Nie ma P. Bulwaru nie będzie, bo nie ma W. Gra. Gry nie będzie, bo nie ma litery R. Tego też nie będzie, bo nie ma R. Tu matrycy tak samo. Tego też nie będzie. Radia też. Tu też, bo nie ma litery R. Zobaczmy. Zdrapka jest pusta. Zostały jeszcze dwie. Szukamy słowa Bogdan. B, O, G, D, An. Mamy Bogdan. Co tu jest wygrane? Ło, piętnaście złotych. Fajnie. Teraz gramy tak. Szukamy słowa lej. L. Nie ma E, można skreślić. Togo. Nie ma litery T, można skreślić. Oko. Nie ma litery K, tak samo można skreślić. Udo. Nie ma, skreślamy. Dog, dog. No dog, pies jest. Tak.
Jogurt. I, O, G. Nie ma U. Parametr. P, A, R, A. Nie ma M. Skreślamy. Dalej. Mambo. Nie ma litery M. Brat. B, R, A. A. Nie ma litery T. Rzym. R, Z, Y. Nie ma litery M. Można skreślić. Myrona tak samo. Szprot. Nie ma litery S. Tomograf. Nie ma litery T. Można od razu skreślić. Tajlandia tak samo. Embrion. Nie ma litery E. Można skreślić. Idaho. I, D, A. Idaho odpada, bo nie ma litery H. Laos. L, A, O. Nie ma S, szkoda. Mali. Nie ma M. Co tutaj jeszcze zostało? Posad. P, O. Nie ma S, no tak. A tak, to sprawdzone. Zdrapka druga. Zeus. Z. Nie ma E, odpada. Uszy. Nie ma U. Zapytanie. Za. Nie ma T litery, odpada. Indyk. I. I. Nie ma K, szkoda. Edykt. Nie ma litery E. Set można tak samo skreślić, bo nie ma E. Ezop. Serock. Przecenę. To też. Teraz tak, klosz też odpada, nie ma K. To też odpada, bo nie ma litery K. Tutaj też. Jazz. Jazz jest.
Owidusz. Owi. D. Nie ma U. Szkoda. Foka. Foki nie będzie, bo nie ma litery K. Konsul tak samo. Osa. Nie ma litery S. Elfa tak samo nie będzie. Także tak. Tu jest piętnaście złotych. Została zdrapka ostatnia. Litery to. Szukamy słowa z bonusu Helios. H, E, L, I, O. Ale nie ma litery S. Odpada. Co można było wygrać? Dwie dyszki. I teraz tak. Sezon odpada, nie ma litery S. To też. To też odpada. Sofa odpada. Sok tak samo. To też. To też. Teraz szukamy waluta. W. Nie ma A. Odpada. Słowa wszystkie z A tak samo odpadają. Lido. Li. Nie ma ty. Szkoda. Galp tak samo odpada. Wenezuela. Wenezuela. Wenezuela odpada, bo nie ma litery A. Faktycznie. Gil. Jest tylko Gil. Kolejna zdrapka. Cesarstwo odpada, nie ma litery A. Ryga tak samo. Odnoga też. Ada odpada. Operetka tak samo. Ewa też.
Wiara tak samo. Walencja też odpada. Islam tak samo. <clears throat> Przepraszam. Teraz szukamy słowa emu. Nie ma litery M, można skreślić. List. Li. No to nie ma litery S. Mielec. Co to za zdrapka? Praktycznie żadnego słowa. Nike. Nike. Nike są. O. Tak. System. Nie ma litery S, można skreślić. Islam jest skreślony, tak. Ursus odpada. To też odpada, bo nie ma litery S. Zdun. Z. Nie ma D. No tak samo odpada. Newa tak samo odpada. Nie ma A. Sprawdźmy. Zdrapka jest pusta. Dzisiejsza moja wygrana to dwadzieścia złotych. Zainwestowałem dwadzieścia, także jest dobrze, jest na zero. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć.